To ja kocham muzykę, usłyszę cały świat. Ja darmo nazwałam się Lawendą Music Heart. Teren to słowo uczucie ważniejsze jest, gdy muzyka też jest twoim sercem, wtedy wiesz, rozumiesz mnie. Biedna dziewczyna bez grosza przy duszy musi się patrzeć, jak obraca się wśród bogatszych ludzi. Każdy ją nienawidzi, czy ktoś lubi mnie. To ja kocham muzykę, usłyszę cały świat. Nie na darmo nazwałam się Lawendą Music Heart. Teren to słowo uczucie ważniejsze jest. Ta muzyka też jest twoim sercem, wtedy wiesz, rozumiesz mnie. Uśmiech zabrały krzywdy, dały mi wiecznie smutną twarz. Szczęście zniknęło, została następna łza. Ja ich wypłakać mam. To ja kocham muzykę, usłyszę cały świat. Na darmo nazwałam się Lawendą Music Heart. Teren to słowo, uczucie ważniejsze jest. Ta muzyka też jest twoim sercem, wiesz, rozumiesz mnie. Jestem zazdrosna o innych, gdy mają nowe ubrania codziennie inne ja. Stare gratorów wiadomo, że po kimś chodzone to jest bra. To ja kocham muzykę, usłyszę cały świat. Nie darmo nazwałam się Lawendą Music Heart. Teren to słowo uczucie ważniejsze jest. Ta muzyka też jest twoim sercem, wtedy wiesz, rozumiesz mnie. Nie liczą się pieniądze czy słowa, dla mnie to jest nieważne, ponieważ moim życiem jest muzyka, to mój oddech, powietrze, tlen. To ja kocham muzykę, usłyszę cały świat. Na darmo nazwałam się Lawendą Music Heart. Teren to słowo uczucie ważniejsze jest. Ta muzyka też jest twoim sercem, wtedy wiesz, rozumiesz mnie. Anioł bez aureoli skrzydeł dalej pozostaje aniołem, tylko może powstać z prochu popiołu jak ptak Feniks, żywić się znów. To ja kocham muzykę, usłyszę cały świat. Darmo nazwałam się Lawendą Music Heart. Teraz to słowo uczucie ważniejsze jest. Gdy muzyka też jest twoim sercem, wiesz, rozumiesz mnie. Moje marzenia są tak daleko, jednak wierzę, że spełnią się. Może naiwna, lecz ten dzień jest coraz bliżej mnie. Moja praca nadchodzę. To ja kocham muzykę, usłyszę cały świat. Na darmo nazwałam się Lawendą Music Heart.
Talent to słowo uczucie ważniejsze jest. Ta muzyka też jest twoim sercem, ty wiesz, rozumiesz mnie. Jak diament wypływa z serca. Jest taka piękna, co miłość, którą do muzyki czuję. Kocham ją i potrzebuję, by dalej na tym świecie żyć. To ja kocham muzykę, usłyszę cały świat. Nie darmo nazwałam się Lawendą. Lawendą Music Heart. Talent to słowo uczucie ważniejsze jest. Ta muzyka też jest twoim sercem, wtedy wiesz, rozumiesz mnie.